Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z ucieczki z więzienia. W ostatnim odcinku udało mi się dojść do tego levela, no i dzisiaj spróbujemy uciec stąd po prostu konkretnie, nie? Mam nadzieję, że to się uda, za to, że nie chcę tutaj za bardzo długo być. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, to oczywiście idźcie, wejdźcie do tego, tego odcinka, bo naprawdę był fajny, ale e, po prostu idziemy dalej. Wreszcie się dowiemy, co jest za tymi drzwiami, bo ja w sumie sam, sam nie wiem. Czekaj, że otwieramy i...
O, siema!
O! Co? Co? Miki? Co ty tu robisz?
Tak, siema!
Co ty tu robisz?
Zostałem uwięziony.
Jak zosta- Jak zostałeś uwięziony? To ty też zostałeś uwięziony?
No.
Ej, to może Mimka też tutaj znajdziemy.
Nie wiem.
Ale kiedy tu zostałeś uwięziony? Ile dni?
No już jestem tak z trzy dni.
O kurde! A co ty tutaj ma? A dlaczego tutaj stoisz w ogóle? Co ty?
Bo n- czy ten, nie, nie wiem w sumie.
Zmęczyłeś się? Co, nie masz jedzenia?
Tak. Właśnie nie mam.
No to ja mam tylko zgniłe mięso, ja nie mam za dużo, no to może sobie mogę ci trochę dać.
Dobra, dzięki, zawsze coś.
Czekaj. Witam w serii ćwiczeń dla pracowników jeden na dziesięć. dziesięć ćwiczeń? Ale co? No dobra, co?
Co?
No czekaj. No to czekaj, dobra, dawaj, wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. Czekaj, co to jest? O, patrz, co jest. Zadanie pierwsze, czerwone, zielone. O nie, no to jest ze Squid Game gra. O, zielone, dobra, dawaj. Szybko zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Dobra, dawaj szybko. Tylko, tylko, o, czerwone, stój. Okej, a mogę się ruszać? Mogę kamerą ruszać, git. Ej, kurde, jaka gra, ty. Dobra, dawaj. Ej, co to są za pokoje w ogóle? What the hell? E, czerwone. Ej, może coś w skrzynkach jest, czekaj, może coś w skrzynkach. Oj, czerwone. Dobra. Szybko lecę tam do ciebie, lecę tam do ciebie. Co to są za pokoje w ogóle? Stój. Stój. Zielone.
Dobra, już przeszedłem.
O, st- Czekaj, czekaj, bo ja na razie...
Co tu jest dalej? Co?
Dobra, wchodzę. Jest, jestem. Dobra, udało nam się przejść. Pierwsze zadanie mamy. Dobra, co to jest?
Co jest?
Zadanie drugie, wybierz dobrze.
Ale co wybrać?
A co wybierz dobrze? Poczekaj. Mam jakieś niepotrzebne itemy, nici mam w sumie, to czekaj. Ale co na przykład? No. <gasps> Aha!
Hmm.
No nie mów. Ja pierdziel, to jest... Nie, dobra, czekaj, Mikołaj. Ale w sumie jak mam nici, to możemy przecież przedstoić. Dobra, czekaj, idź tu na chwilę. Idź tu na razie, wróć się. Ja...
Jeszcze y, dwa mięsa stejki i dwa te zgniłe.
No to może ja będę przodem i będę po prostu próbował, czekaj. Może tutaj. O.
U,
Dobra, ty, czekaj, trzeba coś takiego robić, czekaj. O kurde, czekaj, nie dorzuciłem.
u,
Kurde, co jest? O, dobra, jest bezpieczne, jest bezpieczne, dobra.
o, dobra.
Czekaj, ale czekaj, nie skacz może na razie.
Okej, T N T.
O.
Pos- czekaj, uważaj, dobra, może wróćcie na chwilę. Bo dla bezpieczeństwa, wróćmy może na chwilę. Bo jak spadniemy, to będzie wielki problem. Dobra. O, dobra. Teraz skacz po prostu tutaj i stój, i stój teraz. Tu może, tu może.
Hmm.
Kurde. Ej, czy, ej ty, bo ja mam mało nici już w sumie, ale mam jeszcze kilka innych itemów, więc może...
Ja też mam trochę.
Do, dobra, Mikołaj, czekaj na chwilę. Ja teraz muszę sprawdzić tylko kolejny tor. Ja mam dwie nici jeszcze, więc muszę, muszę uważać. Czekaj. Muszę... A może wędką mogę przetestować? Ej, działa, patrz.
Da, da się.
Da się, dobra, to ja wędką testuję, ty. Dobra, czekaj. Okej, to jest źle, a tutaj jest? Dobra, mamy drogę. Dobra, tylko uważaj, nie spadnij, błagam cię, nie spadnij. Dobra, jesteśmy, git. Okej, mamy kolejny level, dobra, idziemy, dawaj, idziemy dalej, idziemy dalej.
Znajdź trzy.
Znajdź przycisk.
Zadanie trzecie. Znajdź przycisk.
No, żartujecie sobie chyba, czekaj. A przycisk, to czekaj, trzeba, może w domku tutaj jest gdzieś. Czekaj, no. To jest super, kurde, ale zadania. Czekaj, coś tu jest?
Dobra, to ja idę do domu.
Ej, jest tutaj coś, patrz, bo to jest jakiś redstone, ty. Ale nie wiem, to chyba nie. Co tam?
Nie wiem.
A co, czekaj, o, o, mogę tak zrobić? O, mam przycisk, widzę, patrz. Tu jest.
Masz?
Mam, klikłem.
To klikaj.
I coś się stało. Drzwi się otworzyły, dobra, dawaj.
O, otworzyło się.
Dobra, dawaj, idziemy dalej. Miki, jakby co, to z Noxem się już nie możemy kumplować za to, że on stał się tak naprawdę zdrajcą. Czy... I ty...
Ej, a to ten no?
Nox? Ej, tak, ale czemu on ma czarne... Głowę ma czarną? Czekaj, co jest?
Mi.
Szefie, nie musisz się o nic martwić. Za niedługo zrobię broń, której zawsze pragnąłem.
Do kogo on gada?
Co jest? Co on gada? I z kim go on gada w sumie?
No spokojnie, Miki i Szymon dalej są w więzieniu, ale tego trzeciego za niedługo znajdę.
On... Trzeciego... Czy... Ej, ty, czekaj!
Co wy tu robicie?
Szybko uciekaj! Uciekaj, szybko! Szybko, dawaj po lewo może! Ty, czekaj, uważaj, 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 uważaj. On nas zauważył. On nas zauważył, uważaj. Czekaj. Schowaj się, bo bardziej, bardzo ci widać. Czekaj. Ej, ty! Ale słyszałeś, co on powiedział? I za, zaraz złapię tego trzeciego, czyli Mimek jeszcze, Mimka jeszcze nie złapał. O kurde.
A to chyba do...
Ale słyszeliście jego głos w ogóle? Czekaj, idzie tu, uważaj. On tu idzie. Ej, jak on wygląda, ty to widzisz? On ma białe oko jedno.
No.
On ma jedno białe oko. Dobra, czekaj, on tu gdzieś tu jest? O, uważaj, uważaj, dobra, uciekł. Czekaj, czekaj. Dobra, czekaj. Gdzie on poszedł? Nie wiem, gdzie on poszedł. Chyba się wrócił. Chyba się wrócił do swojego biura, czekaj. Chłopie, musimy coś tutaj przeszukać. Musimy coś tutaj przeszukać. Czekaj. Ta, poszedł do swojego biura, bo nie widzę go. Czekaj, bo na pewno coś tu jest. Trzeba coś tu znaleźć, chłopie. Tego nie mogę tych skrzynek otworzyć. Dawaj, szukamy wszędzie. No musimy, musimy coś znaleźć tutaj, chłopie. Musimy coś tutaj znaleźć.
To jest.
Czekaj. Trzeba coś znaleźć. Yy, co tu jest?
Ej, co to jest?
Książka jakaś. Ważna informacja o Noxie, albo w sumie o Nulu?
Ej, ty, a wiesz...
Co? Jak no jest nulem?
Ej, wiesz... Ej, ale wiesz, kto to jest Nul? To jest, to jest...
No taka postać.
No tak, to jest postać z...
Zero po niemiecku.
Ale to jest postać z Minecraftowych legend, przecież ona nie istnieje, to ja... Dobra, czekaj. Ale co to jest? Je...
No ale bez...
Jego największym lękiem jest, boi się prawdy o sobie i swojej prawdziwej naturze? O.
To...
Dobra, ty, mo-, dobra. Wiesz co? Bierzemy tą książkę. Ona się nam może kiedyś przydać. Wezmę tą książkę.
Bieraj.
Dobra, czekaj. Ale jeszcze tu są beczki jakieś, może tutaj coś znajdziemy, ty, czekaj. Ej, jest coś, patrz! Zielona kartę mam. Mam zieloną kartę. Ej, patrz, to jest twarz Nula zrobiona. O to chodziło z tym, patrz, to jest twarz Nula. Tu. Yo. Ej, dobra, czekaj, bo mam zieloną kartę, ale... Czekaj, bo tu są... Tu jest zielona karta potrzebna, dawaj, wbijamy tu. Szybko, szybko, Miki, bo on zaraz tutaj przyjdzie. Ej, on chyba idzie, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, otwieraj, przechodź, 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 dobra.
Dobra.
Dobra, czy widzimy go? Czekaj, on pewnie tu przyjdzie zaraz.
Co to są za itemy?
Ej, co jest? Nederytowy miecz? Buzdygan, chłop. A dobra, może tego nie będę brał, bo zaraz alarm się jakiś odpali. Tarcza, koks. Ale co ty tam... Widziałem go tu.
On tam był.
Widziałem go tu, no. Widziałem go tu. Ale nie wiem, czy on nas widział. On chyba ślepy jest. On może na jedno oko nie widzi to białe. Ale patrz, co tu jest. Ty patrz... Ej, patrz na to. Co to za pająk? <laughs> Nie, nie! Wychodzisz stąd. Wentylacja to jest, patrz. Ej, dobra, uciekamy, bo on tutaj zaraz pewnie wejdzie. Szybko, chodź tu, chodź tu. On zaraz tutaj pewnie wejdzie, chodź wentylacją uciekamy. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy dokąd nas to zabierze. Kurde, idź. Dobra, chodź, dawaj Miki. On zaraz tutaj pewnie przyjdzie. Dobra. Szybko uciekamy. Szybko uciekamy.
Już idę.
Dobra, dawaj, dawaj, szybko uciekamy.
Co tu wenty?
Uciekamy. A my tu jesteśmy! Ej, ja tutaj już byłem! Ja tutaj już byłem. I tu jest zielona karta potrzebna.
Co tu?
O szkur. No nie, zadziałało to dobra, wchodzimy. <laughs> Zadziałało to chodź, wchodzimy. Zeps- zepsułem coś, ale jest git. Mam zieloną kartę. Co to jest? Wyjście ewakuacyjne ty tu jest, patrz. Ja tam jest może wyjście.
No, ej, ciekawe jak to się otwiera.
Tam jest wyjście.
Ej, może rękoma. Nie da się.
Chłopie, zaraz alarm, alarm się pewnie... No, co to?
Co tu?
Nie no, parkour? Chłopie, jestem tragiczny w parkoura.
Ja nie umiem parkura.
Ja też, ty, dobra, czekaj, o tak, może zróbmy. <laughs> Dobra, czekaj, speedrun. Uff. Tylko błagam cię, przeżyj, bo to będzie problem.
No i...
Będzie problem, jeśli nie przeżyjemy. O nie, tutaj jest nam cztery kratki chyba, czekaj, to trzeba uważać. Ło!
A to zbuduj tam na cztery kratki, bo ja nie doskoczę.
Dobra, to masz już tutaj na trzy kratki w takim razie.
Dobra, dzięki.
Ło, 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 dobra. Na szczęście mam parę bloków z pierwszego odcinka, więc git. Okej. Tutaj jeszcze są jakieś bloki, czekaj. Co? Czekaj, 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 czekaj chwilę. Ja się tutaj próbuję... Tutaj jest wyjście, dobra, czekaj, idziemy tędy. Idziemy tędy, dobra, dawaj. Okej. I tam jest wyjście, dobra, szybko musimy się tam dostać. Dobra, pyk, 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 dobra, jestem. O nie, te skoki są najtrudniejsze, dobra, ja sobie tutaj zbuduję, tak szczerze. Dobra. I dobra, jest tu wyjście, dobra, idziemy tu, Mikołaj, dobra.
Dobra, wreszcie uciekliśmy stąd. Dobra, ale teraz pytanie,
A.
Hola, hola.
co tam będzie? Ej, to jest Nox, uciekaj!
O kurde.
Nox, to jest! Szybko, Miki, chodź. Co to jest za miejsce w ogóle, ty? Co to są za pokoje?
Czy ten...
Czekaj, uciekamy szybko. Czekaj, skrzynkę mam jakąś. Ej, mam zwiększone miksturki, weź sobie! Weź sobie w skrzynce miksturę i szybko uciekaj. Co to są za pokoje, ty?
Wracajcie tu.
Widzisz?
Ej, ej, uważaj, mam, mam potkę jakąś. Nie wiem jaką, tylko czekaj.
Nie, nie czy duży.
To jest y, y, mis, mikstura skoku, ty. Ej, uważaj, bo tędy nie przeskoczymy. Dobra, używaj potki. Używaj potki. Dobra, udało się, szybko. Szybko. Zamykaj to, zamykaj to. Ej,
Nie dostanie się tu S, S.
ej, nie dostanie się to. Ej, wraca się, dobra. Ej, gdzie my jesteśmy teraz?
Dobra.
Toaleta ma... O, to dla nas.
Toaleta męska.
Ej, tam, a tam jest toaleta dla Mimka. <laughs> Pewnie. Czekaj.
A tutaj?
Czekaj, co tam jest?
Toaleta damska dla Mimka. Ej, dla Mimka.
Co? <laughs> Co, kto to zrobił?
X D.
<laughs> Ja nie mogę. Nie wchodź tam, Miki, bo nie, nie wiadomo, co tam jest. Dobra, czekaj. Ej, mam coś. Ej, mam pół...
Kibidi toalet.
Ej, mam jakąś kartę kolejną fioletową.
Masz kartę?
Czekaj. Kortę, kar... Kortę. <laughs> Mam kortę.
Dobra.
Ej, tu potrzeba, dobra, dawaj, wchodzimy tu. Tylko uważaj, żeby go tutaj nie znaleźć, tego Noxa.
Co tu? Dobra, kiedy Heinz udało się.
Gdzie my jesteśmy?
Co tu jest?
To jest, ej, to jest miejsce chyba, kiedy na przykład się zgłasza do czegoś, coś takiego w tej policji.
No.
Dobra, idziemy dalej, chodź.
No.
Chodź, idziemy dalej i... Ej, patrz, tu są drzwi jakieś. Czekaj, co tu jest? Co, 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 czekaj, co tu jest?
O, drzwi.
Czekaj, zobacz.
A to...
Na F pięć chyba chodź.
Ja tymi chodziłem kiedyś.
Czekaj. O, to wyjście ewakuacyjne, które wtedy było. Ej, patrz, przycisk jakiś, czekaj, bo coś...
I twoje, twoje itemy ma wszystkie.
Ej, patrz! Otworzyły się drzwi. Ej, dobra, możemy się wracać.
A tutaj chyba...
Dobra, szybko uciekamy, Miki, uciekamy. Ej, czekaj, tam jest Nox.
Jeszcze się zobaczymy.
O kurde.
Ej, ty, on powiedział... Ej, patrz, tam jest ten twarz Nula. Ty, dobra. Ale wreszcie udało nam się. Wracamy chyba na naszą wioskę.
Oj, wreszcie.
Wracamy.
Kurde, ja w tej, w tych ciuchach więziennych jestem.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie.
A ty kiedy się przebrałeś?
Ja nie wiem, czemu w ogóle ja nie miałem stroju. Nie wiem, ja tak się obudziłem, ty. Dobra, widzowie, w następnym odcinku idziemy po Mimka i musimy coś wymyślić z tym Nulem w sumie, a nie Noxem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy.